Podziałem punktów zakończył się mecz czternastej kolejki drugiej Ligi Grupy Zachodniej pomiędzy Rakowem Częstochowa a Górnikiem Wałbrzych. Czerwono-niebiescy sprawiali lepsze wrażenie na boisku, jednak stracona bramka w końcówce sprawiła, że zawodnicy Jerzego Brzęczka nie mogli cieszyć się ze zwycięstwa. Gospodarze zaczęli konfrontację od zdecydowanych ataków. W czwartej minucie w sytuacji sam na sam z bramkarzem znalazł się Krzysztof Napora, jednak z tego pojedynku zwycięsko wyszedł golkiper Górnika Damian Jaroszewski. Kilka minut później skrzydłowy Rakowa stanął przed drugą szansą, którą tym razem wykorzystał. Napora potężnym uderzeniem z kilkudziesięciu metrów nie dał szans Jaroszewskiemu i wyprowadził swoją drużynę na prowadzenie. W trzydziestej trzeciej minucie najdogodniejszą okazję do wyrównania w pierwszej połowie mieli Wałbrzyszanie. Na szczęście przytomną interwencją popisał się Mateusz Kos. W końcówce pierwszej odsłony meczu Damian Lenkiewicz mógł podwyższyć rezultat, ale po jego strzale piłkę sprzed linii bramkowej wybił obrońca Górnika. Po zmianie stron obraz gry się pogorszył. Obie drużyny walczyły przede wszystkim w środkowych sektorach boiska. W pięćdziesiątej trzeciej minucie ponownie musiał się wykazać golkiper czerwono-niebieskich. Groźny strzał rywali Kos obronił. Trzy minuty przed końcem regulaminowego czasu gry goście dośrodkowali piłkę w pole karne Rakowa. Tam najlepiej odnalazł się Marcin Folc, który głową futbolówkę skierował do bramki, dając Górnikowi wyrównanie. Końcowe fragmenty gry nie przyniosły już zmiany wyniku. Raków po dobrym meczu tylko zremisował jeden do jednego. Po czternastu rozegranych spotkaniach ekipa z Limanowskiego ma na swoim koncie dwadzieścia trzy punkty i zajmuje siódme miejsce w ligowej tabeli. Witamy w kolejnym odcinku Raków T V. Jesteśmy po spotkaniu z Górnikiem Zabrze, spotkaniu zremisowanym przez Raków jeden do jednego, a gościem naszym jest pomocnik R K S-u Damian Lenkiewicz. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Niedosyt, chyba przede wszystkim takie słowo może podsumować to sobotnie spotkanie, bowiem szanse były na to, żeby zdobyć trzy punkty. No niestety w końcówce goście strzelili bramkę i z trzech punktów zrobiło się tylko jedno oczko.
No dokładnie, niedosyt, jak to się mówi, niewykorzystane sytuacje się mszczą. Miałem sytuację na dwa zero, obrońca wybił z linii, gdybym to strzelił, lepiej, lepiej ułożył stopę, czy no lepiej się po prostu zachował. Strzelił na dwa zero, sytuacja by była całkiem inna, byśmy prowadzili grę, myślę, do końca, a w drugiej połowie byśmy dobili, dobili rywala na więcej bramek, a jak, a jak nie, to tylko wystrzeli nam jedną i byłoby dwa jeden dla nas.
Właśnie ta pierwsza połowa, bo tak jak powiedziałeś, twoja sytuacja wcześniej jeszcze przed bramką Krzysiek Napora miał setkę sam na sam, także zwłaszcza w tej pierwszej połowie dogodnych sytuacji nie brakowało, bo w drugich czterdziestu pięciu minutach to był taki przysłowiowy mecz walki, gdzie było dużo, dużo mm, takich starć w środku boiska i to się nie, przekłada, nie przekładało na sytuacje bramkowe.
No dokładnie, nie wiem czemu w drugiej połowie cofnęliśmy się, nie graliśmy tak wysoko jak w pierwszej połowie i, i ofensywnie. Nie wiem, czym to było spowodowane, gdybyśmy grali tak jak w pierwszej połowie, to na pewno byśmy jeszcze strzelili yy, bramkę albo, albo utrzymali ten wynik jeden zero. No, Dostaliśmy bramkę w osiemdziesiątej siódmej minucie. No niedosyt, no co powiedzieć, graliśmy, graliśmy dobrze w pierwszej połowie i...
I później zabrakło czasu, bo tak jak powiedziałeś, końcówka trzy cztery minuty do końca, to już było bardzo ciężko.
No dokładnie, co zrobić, czyli nam w, w osiemdziesiątej siódmej minucie, tak jak mówię, podła-, podłamali nam skrzydła i...
I kolejny raz bez zwycięstwa, drugi raz z rzędu na, na własnym boisku, bo graliście z zespołami z czuba, bo najpierw, już pomijając mecz wyjazdowy w Stargardzie Szczecińskim, to graliście w Częstochowie na Limanowskiego. Najpierw z Wartą Poznań, a teraz właśnie z Górnikiem Wałbrzych. W tych spotkaniach zdobyliście tylko jeden punkt. Powiedz tak patrząc, bo to były właśnie te mecze z drużynami z czołówki. Ta, w tej lidze jest faktycznie taki widoczny podział na te drużyny lepsze jak Warta, która jest murowanym faworytem, do tych drużyn choćby z dołu tabeli.
Nie, myślę dokładnie, no, ciężko to powiedzieć, mi się wydaje, że lepiej się gra z tymi zespołami z górnej części tabeli, tak jak było widać, graliśmy z Wartą, gdzie też byliśmy lepszą drużyną, a przegraliśmy jeden zero po, po naszym błędzie. Tak samo to było teraz z Górnikiem, yy, też yy, praktycznie byliśmy lepsi w pierwszej połowie, w drugiej połowie trochę się cofnęliśmy, ale cały mecz praktycznie byliśmy lepsi i...
Troszkę zabrakło. Troszkę z Wartą chyba doświadczenia wam zabrakło, bo w ekipie Warty to było kilku takich zawodników, którzy w tej najwyższej klasie rozgrywkowej, a nawet w reprezentacji Polski występowali i oni tam w końcówce na wiele wam nie pozwolili.
No może dokładnie tak jak, tak jak mówisz, nie? Trochę doświadczenia paru zawodników więcej w środku pola doświadczonych, choć nie mówię, że mam bardzo, bardzo mocny środek, Sławek i, i Perła są y, dobrymi zawodnikami, ale tak jak mówię, bardziej doświadczonymi, y, my, bardziej doświadczonymi byli zawodnicy z Warty.
Trener Jerzy Brzęczek mówi, że taką magiczną barierą, która, barierą punktową, która gwarantuje utrzymanie, to jest pięćdziesiąt punktów. Wy macie tych punktów prawie połowę do tej bariery. Ja wiem, że pewnie tak bardzo nie analizujecie tego wszystkiego i kolejnych meczów, że tu trzeba wygrać, tam może zremisować, ale patrzycie pewnie na to, na, na, na tę tabelę i na ten ścisk, jaki panuje, a zwłaszcza przy tej już słynnej reformie, która, która połowę drużyny, połowę drużyny spuszcza ligę niżej.
No dokładnie, może nie analiz-, nie analizuję tak jak dokładnie jak trener Jarek Brzęczek wszystkie mecze, my patrzymy na najbliższy mecz, y, który trzeba wygrać, nie patrzymy w, w dalej, tylko najbliższy mecz na nas się liczy. Trener trochę inaczej to analizuje już.
Cztery mecze do końca, do, do końca roku wam zostało, w tym jeden tutaj a w Częstochowie bodajże z Jarotą, jeszcze jest Bytowia, jest między innymi Calisia. Właśnie te, te drużyny Calisii i, i Bytowi to chyba takie, przepraszam, Calisii i Jaroty to drużyny, z którymi można wygrać, no bo patrząc na ligową tabelę, to, to są drużyny na, na sześć punktów.
No myślę, że tak, ale też nie można tak na nich patrzeć, bo teraz Jarota lepiej gra, widać po, po, po wynikach, tam y, męczą się z nimi drużyny.
Tak można powiedzieć, tak, tak sześć punktów by się przydało z nimi, ale naprawdę to będą ciężkie mecze. Jeszcze ta, ta pogoda teraz będzie, zacznie, zacznie padać, mecze będą mecze walki. Ale patrzymy na mecz w Sosnowcu, na który serdecznie zapraszam kibiców.
No właśnie, Zagłębie Sosnowiec to spotkanie już za kilka dni, spotkanie wyjazdowe. Powiedz jeszcze tak na koniec, bo jesteś tutaj w Częstochowie od kilku miesięcy, już rozegrałeś kilkanaście spotkań, wchodziłeś do drużyny po kontuzji, prawda? Jak się odnajdujesz i w tym mieście, i, i w tym klubie z kolegami na boisku?
Jestem zadowolony z przyjścia do Rakowa. Odnajduję się, odnajduję się bardzo dobrze w mieście, tak samo jak z kolegami z drużyny, nie mam żadnego problemu. No co mogę więcej powiedzieć? A, a, a o kontuzji, no, no ciężka kontuzja była, dwa miesiące przerwy, wiadomo jak to po kontuzji wchodzi, trochę cię, ciężej. Nogi, nogi nie są tak przygotowane jeszcze, bo to był okres przygotowawczy, więc, więc nie byłem tak przygotowany. A z meczu na mecz jest coraz lepiej, myślę, z siłami, choć, choć teraz trochę ich zabrakło w tym meczu, nie wiem czym to było spowodowane, ale, ale jest coraz lepiej i mam nadzieję, że, że w tych czterech meczach jeszcze, jeszcze coś
Też również mamy nadzieję, że, że pojawią się w tych czterech meczach jeszcze punkty. Damian Lenkiewicz był naszym gościem dzisiaj w Raków T V. Dzięki bardzo, Damian, a my oczywiście zapraszamy na wszystkie mecze Rakowa.